Witajcie kochani. Chcę dzisiaj podzielić się tym, co doświadczyłam dzisiaj. Kobieta mi napisała: Olu, ja rozumiem, dlaczego u mnie nie, nic nie idzie do góry, dlatego, że ja nie mam tego prawdziwego celu. I to jest najważniejsze. Ja zrozumiałam, dlaczego ja i szłam do końca. Dlatego, że rozumiałam, po co to wszystko. Ja zrozumiałam, że to po to, żeby potem wskazać drogę innym ludziom. I ile razy ja pisałam posty, teksty tym ludziom, którzy nie rozumieli tego, o czym ja mówię. I teraz w Polsce tutaj ja się spotkałam z tym, że tutaj jest sporo ludzi, którzy rozumieją o tym, kiedy ja mówię, yy, usłyszeć głos własnej duszy. To znaczy usłyszeć siebie, usłyszeć prawdziwego siebie bez a, rządzenia nami umysłu i tych pasożytów, którzy są w nas samych. Jeżeli my chodzimy na jakieś kursy, treningi, jeszcze coś, to nam nic nie daje, bo ja sama przeszłam dużo treningów, dużo kursów. Ale ja zrozumiałam, że tylko to, co człowiek przeżyje na swoim sam, to jest najcenniejsze. Bo ja nie mówię, że kochani, naczytałam się, nie. Pokonałam straszną więź z moją mamą, nie miałam swojego zdania, po prostu to był człowiek, którego nie istniało. Ja nie istniałam. Romek, połóż ją, bo ona chce spać. E, e, zmieniłam kardynalnie e, żywienie, sposób żywienia, bo e, to, co przeszłam ja, nie każdy się odważy na to. Ale to, co jest w środku naszego żołądku i to, co rządzi nami, to jest przerażające. I dlaczego to wszystko robiłam ze sobą? Bo nie każdy na to się zgodzi. Dlatego, że ja wiedziałam, że ja muszę potem opowiadać o tym ludziom. Dlaczego teraz ja to wszystko nagrywam i o tym opowiadam? Ewunia, cichutko. Dlaczego o tym opowiadam? E, żeby to było globalnie. Żeby o tym wiedzieli ludzie i Polacy, i Rosjanie, i Ukraińcy. Bo to może im pomóc znaleźć ten prawdziwy spokój, którego tak szukają. Pomoże im zacząć sterować swoim życiem. Bo ja wiem, kto nami steruje. To, co żyje u nas w środku, w naszym żołądku, bo my nie wiemy, co my jemy, co jest tam i kiedy ty się dowiadujesz o tym wszystkim, ty jesteś w szoku.
Ale ja mówię, nie każdy, nie każdy na to się zgodzi. Są dwa pytania, na które ja mogę Wam dać odpowiedzi, tylko wychodząc z tego, co ja przeżyłam. Bez książek, bez treningu, bez niczego. Ja i moje doświadczenie, to, co przeżyłam na sobie, na swojej duszy, swoim ciele. Czym się zajmować w życiu? Bo ja nie wiedziałam, teraz znalazłam się w astrologii, w tym, że pomagam ludziom znajdować siebie, że mogę odróżnić głos duszy od głosu umysłu i tego wszystkiego, co jest w naszej głowie. I drugie pytanie, po co to wszystko w moim życiu? Po co ja mam te wypróbowania? Po co ja mam te choroby? Po co ja nie mogę znaleźć drugiej połowy? Ja mogę Wam dać odpowiedź na sto procent. Czułam to w sobie, szłam bardzo długo do tego, żeby o tym teraz tak mówić. Um, I najważniejsze, każdy człowiek szuka w tym życiu sensu. Po co ja żyję? My na przykład e, jesteśmy zagubieni, czujemy się samotni, ale my nie wiemy, że my jako puzzle poukładani w tym świecie, że są grupy tych, którzy tam jedzą mięso, którzy fascynują się muzyką, którzy fascynują się tylko duchowym rozwojem, a i, i są którzy, którzy są bardzo skąpi i chcą tylko pieniędzy. I każda grupa ludzi gromadzi się tak wokół siebie. I kiedy my wychodzimy spod wpływu innej, my szukamy innej, tej, która jest podobna do nas. I kiedy my nie odnajdujemy, my myślimy, że jesteśmy samotni, ale ja gromadzę wśród y, siebie tych ludzi, którzy są przebudzeni i y, myślą o tym, co jest u nas w środku. Że y, tych ludzi, którzy y, rozumieją, że żyć po prostu, by jeść i spać, to nie jest moje podejście. Moje, moje podejście to jest to, żeby pomagać ludziom odnajdować siebie. Tą duchowość, która jest u nas w środku. I tych ludzi, którzy widzą więcej, nie tylko piękne ubranie, jakieś drogie samochody i tak dalej, a którzy widzą duszę człowieka. Ja specjalnie nie robię żadnej obróbki zdjęć. Ja specjalnie nic nie robię. Po prostu rzucam siebie taką, jaką jestem w życiu. Żeby ludzie widzieli, że ja nie gram ról. Żeby uwierzyli, że są ludzie w tym tak ogromnym świecie, z którego jesteśmy czasami rozczarowani, że są ludzie z światłą, jasną duszą, którzy chcą naprawdę pomagać. Kiedy ja dostaję opinię o tym, że ta moja analiza astrologiczna albo ta moja metoda pomaga, kiedy nawet dzisiaj ja napisałam sama opinię człowiekowi, który chce coś pokazać ludziom, a ludzie śpią, ja się strasznie napełniłam światłem, bo ja zrozumiałam, że ja pomagam nie jemu, a sobie, bo wszystko jest całością. Szukamy Boga gdzieś, a On jest w naszym sercu.
Jeżeli my przestaniemy narzekać i zaczniemy szukać tego sensu, tego celu, po co ja będę stawać się z sofy, po co ja będę ćwiczyć, po co ja będę coś komuś opowiadać, po co to wszystko, żeby zmienić życie innych ludzi na lepsze. Po co ja będę robić takie ogromne wysiłki nad sobą, żeby się zmienić? Po co te w ogóle zmiany? Ja mogę siedzieć i jeść, spać i o niczym nie, nie myśleć. Po co? A po to, że to daje mi sens życia. Że kochanie, ja żyję tylko wtedy, kiedy jestem komuś potrzebna. Że to, co ja umiem, te moje talenty komuś służą. Nie mogę po prostu jeść, spać i e, myśleć tylko o materialnych rzeczach, bo nie, bo widzę i patrzę głębiej. I ja zbieram i gromadzę wokół siebie takich ludzi, którzy widzą, że jestem prawdziwa, którzy widzą, że poświęcam swój czas, który mogę poświęcić na rodzinę albo na coś jeszcze, żeby pomóc. Że to pomaganie było we mnie od dzieciństwa. Że staram się Wam pokazać tym ludziom, którzy widzą duszą, i ja widzę, że cieszę się bardzo, że wśród Polaków tak dużo przebudzonych, że tutaj znajduję grono swoich łabędzi. Że to, co wreszcie piszę, ludzie rozumieją, o czym piszę. Bo najgorzej mnie rani to, kiedy piszę, a ludzie śpią i tylko myślą, jak kupić nową sukienkę, nowy samochód i pochwalić się przed innymi, żeby zdobyć sztuczną miłość. Kochani, te czasy już znikają. Wychodzi na pierwszy plan nasza dusza, że nie musimy być tacy jak wszyscy. Musimy i możemy pokazać swoją duszę, swoją dobroć i prostotę i nikt z nas się nie będzie śmiał. Bo my jesteśmy wreszcie sobą i mamy na to prawo zatrzymać swój umysł i nie gonić. I ja wiem, że Polacy, że wy to czujecie, że tutaj w Polsce jest spokój i cisza, że ludzie zaczynają myśleć o tym, że istnieje coś więcej, które może pokazać nam coś głębiej. To, skąd pochodzimy, to, kim jesteśmy, to, jaką duszę mamy. I niech to przekazanie od mojej duszy trafi do waszych serc i pokaże wam, że trzeba działać, że trzeba szukać tego sensu, że nie można stać w miejscu, że trzeba się rozwijać i tylko wtedy, kiedy ty będziesz wiedzieć, po co ja będę to robić. Działanie i cel, po co? Ja wierzę w każdego, że każdy może wyjść z tego błota, w którym jest. Ja to zmogłam.
Tylko ja. Nie książki, nie treningi, ja to na sobie. Straszny wysiłek nad swoim ciałem i nad swoim umysłem. I mogę być dumna, że to zrobiłam, bo robiłam to nie dla siebie. Robiłam to dla innych ludzi, żeby pokazać, kochani, jest możliwość przejść na inną stronę. I wy to możecie na sto procent, bo ja jestem taka sama jak wy. Ale zrozumieć cel, po co ja będę to robić. Po co robić taki wysiłek i po co to zaczynać to, to działanie. Dla kogo? Każdy może. Na pewno. Każdy.